Poligamiści. Dzisiejsza dniówka jest wyjątkowa, bo jest w trójwymiarze. Znaczy mam nadzieję, że będzie w trójwymiarze, bo nagrywamy jakimś kosmicznym aparatem, który Łukasz przyniósł na nasze biurko i telefon, ale aparatem telefonicznym, więc ta dniówka będzie 3D.
Telefon, to jest telefon.
I historia jest taka, że Tomek nie chciał nagrywać tej dniówki, bo się bał 3D i to ja stwierdziłem, dobra Tomek, nie chcesz nagrywać 3D, to ja uwiecznię się w tej pionierskiej dniówce. Ja, Konrad Hildebrand, nie on, Tomasz Kutera. No cóż. Więc jest dniówka, jest poniedziałek, jesteśmy w 3, to jest trochę dziwne, że patrzę na... A, Łukasz. Co się ciekawego się dzisiaj wydarzyło na Poligami? Cóż, Tomek zwrócił mi uwagę, abym powiedział o tym, co się jeszcze nie wydarzyło na Poligami. Czyli jeszcze... O, przepraszam, już jest. Nie widzę. Jeszcze nie ma. Mam stary internet, ale już niedługo na Poligami, albo już teraz, kiedy czytacie na Poligami, ukazała się recenzja jednej gry o Mario. Jest tam Mario w środku. Więc czytajcie recenzję, chcecie się dowiedzieć, co tam nowego słychać u Mario. Tak samo wieczorem powinna się ukazać recenzja kolejnej nowej Lego gry, co jest tym razem ten Harry Potter lata 5-7, którą miałem przyjemność zagrać. I jest to bardzo zabawne, jak sobie pomyślę o tym, że z jednej strony to jest taki paradoks, na który od dawna zwracamy uwagę, że jest taka seria jak Call of Duty. Wszyscy nie cierpią Call of Duty, bo zawsze jest tam to samo i fu, i potem tak czy siak miliony graczy to kupują, ale jest też taka seria jak Lego, która oczywiście nie sprzedaje się aż tak dobrze jak Call of Duty, ale mimo wszystko też to zawsze jest tam to samo i wszyscy to lubią. Tak, więc to będą dwie recenzje, które będziecie mogli się przeczytać Poligami w tym lub innym czasie. Ale przechodząc do newsów, to szokujący news, ale jeżeli myśleliście, że Minecraft wygląda jak Lego, to być może będą oficjalne Minecraftowe klocki Lego. Najmniej potrzebna rzecz świata, ale rzeczywiście takie mają być. Jeszcze zerknę, co tutaj ciekawego. To tak bardziej branżowa część internetu growego, czyli te 100 osób, które tam od czasu do czasu coś napiszą o jakiejś grze, żyją tematem pod tytułem, jaki jest sprzedawanie promocyjnych egzemplarzy gry. Mi się to osobiście nie do końca podoba, bo wydawca przysyła egzemplarz promocyjny gry, a potem ktoś próbuje na tym zarobić i co? I w gruncie rzeczy dostaje kasę od wydawcy za to, że napisał recenzję, trochę do kitu, ale jest cała akcja pod tytułem hej ty, gościu, który sprzedajesz promki, nie sprzedawaj promek. I Tomek to opisuje, bo niektórzy ludzie są naprawdę pomysłowi. Na przykład sprzedałem na Allegro nie promkę, ale gumę do żucia plus darmową promkę. O, mam nadzieję, że to było naprawdę 3D. I cóż. O właśnie, Super Mario 3D Land. Dokładnie tak, więc 3D jest 3D. Mario. Ach, no i cóż, no. Jest poniedziałek, pada deszcz. Robi się coraz smutniej. Po świecie krążą plotki, że powróci Command & Conquer od BioWare'u. Te 30 sekund, co tam mignęło, to podobno on. No cóż, do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że w 4D, a w środę w 5D. I do zobaczenia.
Piątek D.